Zaburzenia przetwarzania słuchowego to trudności z przekazywaniem sygnału słuchowego na poziomie ośrodkowego układu nerwowego przy całkowitej zachowaniu funkcji części obwodowej. Do najczęstszych objawów zaliczamy trudności z wypełnianiem poleceń w hałasie lub w pomieszczeniu z hałasem, prośby o powtarzanie poleceń, trudności w koncentracji, problemy z czytaniem oraz nadwrażliwość na wysokie dźwięki. Bardzo często te sytuacje mylone są z problemami ze słuchem ogólnie, z czułością słuchu. Takie sytuacje mogą prowadzić i błędna ich diagnoza do problemu z rozwojem, dlatego tak istotne są badania specjalistyczne otorynolaryngologa w celu potwierdzenia lub wykluczenia problemów z przetwarzaniem słuchowym. Centralne zaburzenia przetwarzania słuchowego możemy diagnozować u dzieci od 6-7 roku życia. Dotyczy to od około 2 do 5% dzieci. Te objawy mogą występować także z innymi zaburzeniami i wtedy dotyczą ponad 20% dzieci. Takim dobrym przykładem są osoby z dysleksją, gdzie co trzecie dziecko ma problemy z zaburzeniem przetwarzania słuchowego.
Zwróciliśmy z mężem uwagę na trudności naszej córki z koncentracją. Pojawiły się również problemy w nauce. Jesteśmy od jakiegoś czasu pod stałą opieką otolaryngologa i po przekazaniu tych uwag lekarz zasugerował, że nasza córka może mieć problemy z przetwarzaniem słuchowym. Skierowano nas na dodatkowe badania. Po ich wykonaniu, po całej diagnostyce faktycznie okazało się, że Lena ma problemy z przetwarzaniem słuchowym i jako metodę zaproponowano nam metodę spp-s.
Terapia spp-s jest dedykowana dla dzieci z zaburzeniami przetwarzania słuchowego. Jest innowacyjną terapią, która łączy stymulację różnych zmysłów. Stosujemy bodźce słuchowo-wzrokowe, słuchowo-ruchowe i kombinację tych różnych bodźców w takim celu, aby dziecko było stymulowane z różnych stron i lepiej mogło integrować te bodźce w nawiązaniu do różnych zmysłów. Metoda ta pobudza stymulację zmysłów na różnych płaszczyznach i dzięki temu dziecko poddane takiej terapii lepiej koordynuje otrzymywane bodźce.
Stymulacja polimodalnej percepcji sensorycznej metodą Skarżyńskiego to terapia dedykowana pacjentom z trudnościami w przetwarzaniu słuchowym. Realizowana jest za pomocą mobilnego zestawu, w którego w skład wchodzą słuchawki na przewodnictwo powietrzne oraz kostne z wbudowanym mikrofonem, specjalnej przystawki modyfikującej wykorzystywane w terapii dźwięki oraz tabletu, który wykorzystywany jest w ostatniej aktywnej formie terapii do gier psychoedukacyjnych oraz multimedialnych.
Terapię SPPS metodą Skarżyńskiego możemy realizować w dwóch formach. Pierwsza z nich to terapia w formie stacjonarnej, odbywająca się w różnego rodzaju placówkach terapeutycznych. Druga forma to forma zdalna, kiedy pacjenci wypożyczają sprzęt do domu i realizują go w warunkach domowych. Jakby istnieje szereg czynników wpływających na to, która forma terapii jest wybrana przez pacjenta, przez ośrodek. Bardzo ważnym czynnikiem na pewno jest ta kwestia organizacyjno-ekonomiczna, która polega na tym, że pacjenci wypożyczający sprzęt do domu nie muszą codziennie przyjeżdżać na zajęcia do ośrodka.